Cześć, witajcie, ja nazywam się Pawlov, a to jest Need for Speed Most Wanted, bitch! Tak, to jest taki bitch z tego, z Breaking Bad, wiecie, był tam Jesse, on mówił zawsze bitch. Co jest, suko? Nieważne. A więc tak, zbliża się ten nieunikniony mój test na prawo jazdy. I wiecie co? Pomyślałem sobie tak. Jak znam w Need for Speedzie, to zdam wszędzie, bo wiecie, ostatnio też dowiedziałem się, że... Tak. Ostatnio dowiedziałem się, że w realu jest inna fizyka jazdy niż w Need for Speedzie, ale to nic nie szkodzi, bo wiecie, na Need for Speedzie się uczyłem, potem przeszedłem do Grida i dobrze mi szło, więc myślę, że jak z Need for Speeda się przerzucę do Reala, to też będzie dobrze. Tam troszkę się tam może trochę mniej driftuje, ale to da się zrobić, bo ten będzie mata poślizgowa w następnym roku i pasowałoby przetestować trochę driftowanie, tylko się zastanawiałem nad autem, bo chyba Camaro to oni chyba nie jeżdżą w tych szkółkach jazdy, więc nie wiem. Myślałem nad Fordem, ale to tak trochę ubogo. Bugatti raczej odpada, no chociaż kurde, Bugatti to bym sobie pojeździł, ale myślę, że w szkółce jazdy to nie mają Bugatti. Chociaż kij ich tam wie, może i mają skubańcy bogaci, kurde, co kasy zdzierają. Ale też tak pomyślałem, no Forda pewnie mają, ale Ford to taki mało tego, ruchawy, więc myślałem nad Mercedesem, ale chyba Mercedesa to nie mają. Pagani też chyba nie mają, a Porsche to raczej też nie. Więc chyba zostaniemy przy Fordzie, bo chyba tylko Forda mają. Niestety nie ma tu Citroena. A może jest Citroen? Citroen musi być. Nie ma Citroena. Dobra, Ford. Tylko teraz jest inny wybór. Ford Raptor. Myślę, że do taranowania on by był dobry, tylko kurde, chyba by się nie bardzo sprawił w tym prawo jazdy i driftowaniu. Chyba Focus będzie najlepszy, więc no przejdźmy do Focusa i zaczniemy driftować, zobaczymy, jak nam to idzie. I mówię wam, jak sobie tu poradzę, to prawko już ma w kieszeni. Dobra, mamy Forda Focusa RS500. Więc myślę, że takim pewnie w nauce jazdy to takim pewnie jeżdżą, nie? Pewnie takim uczniakom to nie dadzą Lamborghini, bo tam pewnie stoi w garażu, a mu nie dadzą, bo wiecie, tam dopiero potem. I nie dadzą im Porsche na początku. Znaczy Lamborghini, bo Porsche też mają, a też im nie dadzą Porsche, więc zaczynamy od Forda. Zaczynamy od Forda. Wywaliło nas w takim, wiecie, no trochę zadupiu, ale ja też nie mieszkam w mieście, więc powiedzmy, że wyjeżdżam z domu. A więc po pierwsza podstawowa zasada, jaka jest w przepisach. Zawsze jeździ powyżej 150. Jak jedziesz poniżej 150, ryzyko wypadku jest największe.
Jeżeli jedzie się 20, albo jedzie się 50, to ryzyko wypadku jest maksymalne, ale jeżeli się jedzie 150, to ryzyko wypadku jest praktycznie minimalne. A, jeszcze jedno, pobocze to można traktować jako ten. A, i jeszcze najlepsze, jak policja zaczyna was ścigać, no to jest najlepsze, bo jak policja ten, jak zobaczycie policję na przeciwnym pasie, albo jak gdzieś stoją, bo oni lubią z suszarkami takie tego, pistolety prawie i celują do was, więc wtedy trzeba szybko uciekać.
3 Lima 6, I got some joker pulling high speed. I'm moving to intercept. Copy that. Code 3 is authorized. Advise in progress, over. All units in Code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Jak szybko uciekacie tak jak ja, to wtedy oni nic wam nie zrobią, ale jeżeli powoli uciekacie, tak jak mówiłem, że jak jedziecie 50, to wtedy to już po was, bo jesteście nieżywi jesteście.
Return to duties until further notice.
I widzicie, czasem można też na drodze tak sobie tego pobujać się na boki i wtedy inni kierowcy mają do was większy szacunek, ale jeżeli jeździcie czerwonym autem, to pamiętajcie, że macie plus 5 do szybkości. Jeżeli jeździcie niebieskim, to pamiętajcie, że będą mieli was za pedałów. Więc nie będę jeździł niebieskim. Jak można... Chociaż nie, niebieskie jeszcze nie. Jakby było różowe, to... Pomarańczowe. I tak właśnie się powoduje wypadek, jak się jedzie 50 na godzinę. Powtarzałem to. Biały. Nie, biały jest dużo tańszy. Jak będę go chciał sprzedać, to jak będę miał białego, to on mi pójdzie 1000 taniej, także biały nie może być. Srebrny. To ten, zabrudzeń nie widać, to może być. Dobra, i mieliśmy driftować, więc jedziemy na taką drogę zamkniętą, chociaż pewnie to driftować w rzeczywistości to pewnie będziemy driftować na tym, na autostradzie, więc to jest trochę nierealistyczne, ale wiecie, no lepsze to niż nic teoretycznie. Tutaj jest taki fajny tunel, więc weźmiemy, rozpędzimy się i z tego tunelu wyjedziemy i ja wam powiem, czy zdałem, czy nie. Ja się sam ocenię, bo ja myślę, że ja jestem ekspertem od driftowania, bo wiecie, grałem w Need for Speedy, dużo od Need for Speedów grałem i myślę, że taki byle instruktor to on mnie nie będzie oceniał, bo mu nie pozwolę na to. O, myślę, że to była nieudana próba, więc trzeba będzie jeszcze raz podjechać. Tutaj ładny wślizg, ale to już pod koniec, więc trzeba to będzie powtórzyć. Dobra, więc tak. Pierwszy trzeba wziąć rozpęd. Jeżeli pamiętacie, jeżeli macie za małą prędkość, to trzeba nitro włączyć, bo nitro to jest taki ten, wiecie, guzik bezpieczeństwa. I teraz się wchodzi pięknie. Kontrujemy oczywiście, tutaj też kontra. Troszeczkę zarysowałem ten auto, ale myślę, że oni to wyklepią, bo to wiecie, to są mędy, ten nie na żarty, oni lubią pieniądze jeść i ten. Myślę, że oni dużo pieniędzy mają, skoro Lamborghini mają w tym. O i właśnie to jest to. Polskie drogi mają bugi. Czasem jeździ się pod prąd, ale to nie jest ważne. Polskie drogi mają bugi. I pamiętajcie, że jak próbujecie skakać, a z samochodem, to nie skaczcie na polskich drogach, bo tam są bugi. I to wszystko. Dobra, miałem jeszcze podriftować, więc weźmy, musimy rozpędzić się do maksymalnej prędkości i teraz spróbuję takie realistyczne zrobić, bo na autostradzie O, to było dobre nawet, myślę, że instruktor by to zaliczył, chociaż nie wiem, kurde. Troszeczkę myślę, że za wolno jechałem, więc musimy to troszeczkę przyspieszyć, bo wiecie, jeżeli instruktor zauważyłby, że za powoli jedziemy, od razu by nas oblał, więc te 150 trzeba trzymać non-stop. Tutaj piękne wyminięcie, pamiętajcie, że jak wymijacie, to czasem musicie kogoś staranować, bo niestety po drogach jeżdżą takie tumaki właśnie, którzy jeżdżą 50 na godzinę i takiego człowieka trzeba staranować, bo jak go nie staranujecie, to do końca życia będzie wam bruździł.
Copy that. You are go for code 3. Detailing additional to assist. Dispatch, no problem. Can you... All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Więc tego. Aha, miałem driftować i teraz patrzcie, tu jest słup i to właśnie o to chodzi, że bierzecie słupa i musicie jak najciaśniej koło słupa przyjechać. O właśnie, dokładnie tak jak teraz. I teraz bierzecie na rozpęd, bo to maty poślizgowe, wiecie o co chodzi, nie? I zaciskacie ręczny, nie tak jak teraz, bo to teraz mi się nie udało. I widzicie, takie tempaki 50 na godzinę jeżdżą i robią wypadki. Jeździcie, zaciskacie ręczny, teraz to jest tak na próbę tylko. O i widzicie następny ten, 50 na godzinę znowu jechał. I teraz zaciskacie ręczny i ten, i teraz nie wyszło. I znowu. Nie wiem, co to się dzieje z tymi ludźmi, wszyscy jeżdżą 50 na godzinę. I ten, i znowu nie wyszło, ale dobra, będziemy kończyć, ja myślę, że zdałem, bo zrobiłem dobry drift i ja zdałem. Więc to by było na tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej lekcji prawa jazdy w Need for Speed Most Wanted, ziom. Bitch, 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 Jesse Pinkman. Na razie żegnam was i pamiętajcie, nie jeździcie mniej niż, więcej niż źle. Nie jeździcie 50 na godzinę, 150 to jest minimum. Widzicie, on tak jechał. I to jest minimum i na razie, ziomki. Bitch. Bitch, bitch, bitch. Kolejny tempak.